Toprent wypożyczalnia samochodów Końskie mieści się przy ulicy Fabrycznej 5 w Końskich i oferuje całodobowo krótki i długotrwały wynajem samochodów dostawczych dziewięcioosobowych oraz osobowych. Wynajem możliwy jest z kierowcą lub bez. Telefon kontaktowy 722 012 002. Do wynajmu zaprasza prowadzący tę działalność Paweł Druszcz. W ofercie przedsiębiorstwo posiada wiele samochodów różnych marek. Każdy typ od małego pojazdu do dużego busa. Wypożyczenie odbywa się bez opłaty kaucji. Dodatkowo firma świadczy także każdego rodzaju usługi transportowe, choćby związane z przewozem osób, również na dalsze trasy po terenie całej Polski. O szczegóły należy pytać pod numerem 722 012 002.
Remonty i spuszczanie wody letnisko w Sielpi ma już za sobą. Na miejscu trwają już tylko kosmetyczne prace, ale od majówki z uroków koneckiego kurortu korzystają prawdziwe tłumy. Widać to było doskonale podczas czerwcowego długiego weekendu. Wielkim zainteresowaniem cieszą się też nowe atrakcje. Trakt spacerowy, którym zbiornik wodny można obejść dookoła, czy nowo powstałe wyspy. Na miejsce przyjeżdża też coraz więcej kamperów, ale i osób biwakujących pod namiotem. Na weekend, który rozpoczęło Boże Ciało, w Sielpi było niewiele wolnych miejsc noclegowych, a południowy brzeg zalewu zaczął zaludniać się miłośnikami bardziej spokojnej turystyki. Przyjechały tam kampery, rozbito wiele namiotów. Niestety wiele osób korzystało z brzegu na dziko, tymczasem tuż obok znajduje się zorganizowane pole namiotowo-kamperowe.
Zawiera wszystkie niezbędne media, które mogą posłużyć do cywilizowanego spędzenia tam czasu. Czyli jest budynek zaplecza wraz z toaletami, natryskami, jest możliwość podłączenia się do energii elektrycznej, do wody i do kanalizacji. To będzie oczywiście płatne, przy czym koszty będą miarkowane i związane z koniecznością pokrycia kosztów funkcjonowania, dlatego że to gmina będzie płacić rachunki za wodę, za ścieki, za energię elektryczną więc i za odpady. Jak na razie są próby korzystania nieodpłatnego, które kończą się tym, że po weekendzie ZOSiR posyła tam ekipę i zbiera jakiś kontener odpadów pozostawionych przez niefrasobliwych turystów.
W Sielpi w okresie między sezonami pojawił się zupełnie nowy trakt spacerowy. Jest on utwardzony i wiedzie wokół zalewu, a po drodze spacerowicze czy rowerzyści specjalnymi mostkami przechodzą nad rzeką wpływającą do zbiornika oraz pomiędzy usypanymi wyspami. Jest także zapowiadane nowe molo oraz sztuczna wyspa, również pełniąca obecnie funkcję traktu spacerowego. Wydłużona została także ulica Spacerowa, będąca przecież głównym deptakiem turystycznej części Sielpi.
Zaraz za dawnym molem, czy dawną groblą jest
Prowadzę do kina letniego.
trochę na przedłużeniu ulicy Spacerowej jest droga asfaltowa do końca działki stanowiącej kiedyś jakby kraniec części zagospodarowanej Sielpi. To jest droga, która ma prowadzić w znacznej części do łapacza rumoszu, czyli do tego rodzaju budowli, która ma służyć do zabezpieczeniu przed ponownym zamuleniem samego zbiornika. Natomiast nie ukrywam, że będzie ona traktowana jako część tej ścieżki spacerowej i być może w przyszłości również takiego popularnego ciągu i spacerowego, i handlowego, jak dzisiaj widzimy na ulicy Spacerowej.
Od 1 lipca ruszy zaś strzeżone kąpielisko, które finansuje samorząd miasta i gminy. Pojawiają się głosy, że działać powinno ono dłużej niż 2 wakacyjne miesiące. Gmina jest za, ale chciałaby, by w kosztach wydłużenia działania strzeżonego kąpieliska partycypowali też sierpiańscy przedsiębiorcy.
To wydaje się być zasadny wniosek. Być może nie chodzi o samo kąpielisko, bo ono wymaga jeszcze ciepłej wody, ale sama Sielpia jako ośrodek żyje znacznie wcześniej niż tylko w sezonie. I bardzo możliwe, że w przyszłości ten okres sezonu, rozumiany jako okres odpowiedzialności bezpośredniej gminy, nieco wydłużymy, ale myślę, że w porozumieniu z samymi przedsiębiorcami, którzy tam prowadzą działalność, dlatego że chcemy też uniknąć, mówię wprost, takiej sytuacji, w której Sielpia będzie oznaczała upublicznianie kosztów, a prywatyzację zysków. Sezon z wszystkimi tego konsekwencjami stanowi spore obciążenie dla finansów gminnych. Staramy się je zbilansować z dochodami płynącymi z Sielpi, ale każde wydłużenie wymagałoby tutaj racjonalnego skalkulowania po stronie finansowej. Dopuszczam taką myśl, że przedsiębiorcy działający na Sielpi być może będą chcieli na przykład wydłużyć o miesiąc sezon, ale zdecydują się na to, żeby sfinansować w bezpośredni, pośredni sposób ekipę ratowników. Na przykład. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale 2 miesiące sezonu to jest dla samego utrzymania posterunku ratowników koszt przekraczający 50 tysięcy złotych. Więc łatwo powiedzieć, że każde wydłużenie to jest odniesienie do tej kwoty w sposób proporcjonalny.
Sezon turystyczny to także wzmożone patrole policji w Sielpi. Jak co roku uruchomiony będzie tam posterunek, a policjanci patrolować będą wodę ze specjalnej motorówki, a okoliczne ulice m.in. na elektrycznych rowerach. Z samych Końskich do Sielpi w lipcu i sierpniu dojedziemy specjalną linią autobusową komunikacji publicznej. Specjalna linia numer 8 będzie jeździć w weekendy, a na tygodniu dojadą tam kursy regularne. Również z początkiem sezonu uruchomiona zostanie przez Staropolski Związek Gmin i Miast specjalna linia łącząca zalew w Sielpi z zalewem Antoniów.